Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj mamy 6 marzec 2025 rok. I będę kontynuował, drodzy Państwo, przegląd rodzin pszczelich, jak przezimowały, czy nie móc usuwać osypu z naula, ile pokarmu i czy nie ma podejrzenia o bezmateczność. To jest matka, która nie była w stanie mi zbudować silnej rodziny, drodzy Państwo, bez cały sezon. No i w tym sezonie ta matka jest przewidziana do wymiany. Po prostu, o, po prostu z tej samej matki dochowam. Tu był ramka sfermentowana, to była wzięta z nawłocią ze silnej rodziny i wstawiona, bo to rodzina była słabo jesieni. A tu już jest bardziej sucha. No i wyjmuję do transportówki te ramki, żeby mi było lepiej ruszyć w ulu. Drodzy Państwo, coś Państwu pokażę. Teraz coś Państwu pokażę, jak się to fajnie składa. Czy to zobaczę? Ten poziom. Tu. Tu jest oryginalny wylotek ula. Jak Państwo widzą, bardzo wysoko, na wysokości ramki. No i teraz ja na ten wylotek w tym sezonie przejdę na wysoki wylotek, żeby, jak to wygląda z boku ula, żeby mieć tą studnię z dwutlenkiem węgla. No proszę popatrzeć, jak wysoko wylotek. A ja tu przerobiłem z boku przy dennicy. Także w sezonie, nawet po tym przeglądzie mogę to zmienić. Drodzy Państwo.
No i teraz... Cholera. Słońce mi świeci z boku siatki. Niezbyt dobra sytuacja do przeglądu rodziny pszczeli. No i z takiego dziada na 5 ramkach pszczoły siedzą. No i tu był kłąb, bo jest ramka wyjedzona. No matki tu nie widzę. No tą ramkę mi nawet pasowało usunąć z ula do transportówki, ale ma na dole tą nadróbkę. Na razie im zostawię. Przy następnym przeglądzie tą nadróbkę na dole usunę. No jak widzimy, chyba to widać, tych pszczółek trochę jest. No jest dość mocno pokarm wyjedzony. To jednak, drodzy Państwo, niskie temperatury, jakie były przez parę tygodni, to dają w kość rodzinom pszczelim, bo jest dużo większe zużycie pokarmu. U mnie w super ciepłym ulu. A w tych ulach retro, no to trzeba po 20 liter syropu, a może więcej na rodzinę pszczeli, jakie wypracowane rodzin. I później na wiosnę i pszczelarz ratuje się przed nosemozą i innymi ciulostwami, bo nie ma dobrych uli. I tu wszystko ładnie, czerwiu nie ma. No też ta rodzina mi nie wybrała pokarmu. Raczej ramki z pokarmem dostawała w prezencie. Co miałem zrobić? No godzina może 11. 10 stopni Celsjusza, ale bardzo przyjemne powietrze. Czerwiu ani śladu. Na pewno myślicie, co ja myślę o tej rodzinie. No tamtego roku, proszę Państwa, w ubiegłym sezonie to ciężko było o taką rodzinę w mojej pasiece. Ach, i tu. I drodzy Państwo, Teraz polecimy na dno ula. Popatrzcie się, jaka piękna zimowla. Tu w tej rodzinie pszczelej. I tu robię, proszę Państwa, już realizuję ten pomysł z cukrem pudrem, jak go inaczej zastosować. O. Tu przed wylotkiem im rozwaliłem, zabrudziłem ul. Widzicie Państwo? Także wczoraj ten pomysł, wczoraj to odkrycie pszczelarskie, a w takiej rodzinie to już można realizować. No i teraz zaobserwuję sobie. O kurde, ramkę pomyliłem. Zaobserwuję, jak ta rodzina, mówiłem, sztance pszczelarskie. Teraz sobie zaobserwuję, jak ta rodzina się rozwija. No choroba wściekłość, zgubiłem sobie te uchwyta. I teraz sobie, może w ulu nie został. Zaobserwuję, jak ta rodzina się rozwija. Tylko dziwne, że ja tu matki nie zauważyłem. To jest pytanie, dlaczego? No tu jest miseczka, nie miseczka. Ja tu matki nie zauważyłem. Czyżby była rodzina do połączenia? Miseczek nie ma i matki nie widać. No ale komórki są polerowane. To tak jakby matka myślała już wystartować z czerwieniem. No i tu zrobiłem taki skromny zabieg z tym cukrem pudrem.
I wiadomo, że nie ma czerwiu, nie ma nic. Pół tabletki amitrazy i pozamiatane. Ale drodzy Państwo, nie chcę świństwa pchać w ul niepotrzebnie. Sypać po pszczołach cukier puder w tym okresie, przy zimnym ulu, przy zimnych nocach, to bym mógł załatwić tą rodzinę na zawsze. Bo te rodziny naby się rozeszłaby po ulu, nie trzymałaby kłębu, no i by skrzepły. A na denicy się im nic nie stanie. I tak matki nie widać. Chyba że zobaczycie na nagraniu i mnie o tym powiadomicie. Matki nie widać i miseczek nie widać. Rodzina ładnie w kłębie siedziała. To raczej tu nic złego nie powinno się stać. No i w transportówce też matki nie ma. Tę transportówkę trzeba będzie wyczepać nad ulkiem. O, jest wyczepana. No i teraz rampki ułożyć. No nie jest ta rodzina w jakim opłakanym stanie. Może tak wygląda jak mocne w ubiegłym roku. Mogą być na tym poziomie te pszczółki. No i tu docelowo, tak jak mówię, wylotek zmienię na wyższy. No będzie tu siara w tym ulu. Przy ciepłej zabudowie, gdy będzie wylotek wysoko. No ale coś trzeba kombinować.
Tak, ta matka jeszcze bez maj pożyje w tym ulu i trzeba będzie ją zmienić, bo muszę zaobserwować, jakie skutki wywołał ten cukier puder. Pozytywne czy negatywne. I proszę Państwa, tym ujęciem serdecznie się z Państwem żegnam.